Sanatorium Miłości po raz kolejny podbiło serca polskich widzów. Druga edycja hitu T V P dobiega końca, chociaż seniorzy wciąż jeszcze potrafią zaskoczyć. Tak było w przypadku wypowiedzi jednego z bohaterów show. Sanatorium Miłości kończy drugą edycję. W tym tygodniu na antenie Telewizji Polskiej wyświetlony zostanie ostatni odcinek z tej serii. Seniorzy potrafili nieźle zaskoczyć widzów, wypowiedź jednego z uczestników zawstydziła nawet młodzież. Sanatorium Miłości dobiega końca. T V P wyemituje ostatni odcinek drugiej edycji Sanatorium Miłości w niedzielę, ósmego marca. Widzowie będą musieli pożegnać się z bohaterami show, do których zdążyli się już przywiązać. W tej edycji uczestnicy programu byli wyjątkowo otwarci, a ich zachowanie i wypowiedzi niejednokrotnie zaskoczyły fanów serii. Jeden z uczestników programu udzielił niedawno szczerego wywiadu. Podzielił się w nim swoimi przemyśleniami na temat seksu i igraszek łóżkowych w podeszłym wieku. Gerard Makosz jest w tych kwestiach bardzo otwarty, a jego odważne słowa zawstydziły niejednego fana. Prawda, którą wyznał, obala wiele mitów, zwłaszcza wśród młodych osób. Dla mnie uprawianie seksu to nie jest temat tabu. Chcę dożyć sto lat i nie wyobrażam sobie życia bez seksu, powiedział Gerard Makosz w rozmowie z Faktem. Osiemdziesięciolatek od początku nie ukrywał, że zgłosił się do programu w poszukiwaniu miłości. Jego wybranką w show została dużo młodsza do seniora, sześćdziesięciojednoletnia Iwona. Mężczyzna ma bardzo odważne podejście do flirtu i seksu i zupełnie nie jest tym tematem skrępowany. Można tak powiedzieć, że z wiekiem seks smakuje lepiej. Jak byłem młody, to poderwałem tu, poderwałem tam.
A na starsze lata to się szanuje i pielęgnuje, wyznał senior. Uczestnik Sanatorium Miłości zaskoczył fanów, choć uczestnicy programu zyskali ogromną sympatię widzów, ich popularność nie zawsze spotyka się z ciepłymi słowami. W sieci zaczęły pojawiać się niezbyt przychylne komentarze, skierowane do seniorów. T V P zaapelowało na Facebooku programu do internautów, by uważali na słowa, które sprawiają wielką przykrość bohaterom show. Dzisiaj grzeje, jeden. Tragedia na zachodzie Polski. Ojciec nie żyje, mama i dzieci walczą o życie. Dwa. Hipokryzja Marty Kaczyńskiej wyszła na jaw. Poucza Polaków, a niewielu zna prawdę o jej córkach, emocje rosną, również te w waszych komentarzach. Wiele z nich zawiera słowa, które są trudne do zaakceptowania dla nas, a przede wszystkim przykre dla naszych kuracjuszy. Trudno nam to czytać. Mamy wielką potrzebę złagodzenia tych nastrojów i prowadzenia tego profilu w atmosferze zrozumienia i dobrych emocji. Bardzo prosimy Was o używanie kulturalnego języka i o życzliwe spojrzenie na naszych bohaterów, napisano na oficjalnym profilu programu na Facebooku. Najlepsze newsy dnia, źródło, Fakt dwadzieścia cztery. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.